W dzisiejszym odcinku postanowiłem zagrać na serwerze BOX PvP na minestar.pl. Dzisiaj wydarzyła się bardzo smutna rzecz, ponieważ zginąłem z najlepszymi itemami na serwerze, a posiadałem w ekwipunku bardzo drogocenne itemy, tak jak lodowa rózga albo torba kangura, które są mocarne, a ja je straciłem. W dzisiejszym odcinku oczywiście losuję też Lucky Blocka, a jeden Lucky Block jest losowany co 200 lajków, więc oczywiście widzu zostaw łapeczkę w górę, suba z dzwonem i napisz swój nick w komentarzu. No i co? Miłego oglądania! Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku oczywiście na box pvp na minestar.pl. I dzisiaj oczywiście mamy full itemy 54, lodową rózgę, torbę kangura, jakiś zapasowy secik, dobre itemy, żeśmy oczywiście się dzisiaj nie wywalili. I dzisiejszym naszym celem będzie zabicie bardzo dużo graczy oczywiście na serwerze. W odcinku sobie przetestujemy te combo, ten najlepszy miecz praktycznie, lodowa rózga i jeszcze torba kangura i sobie to dzisiaj przetestujemy, a wy przed rozpoczęciem odcinka zostawcie jeszcze łapeczkę w górę, suba z dzwonem i napiszcie jakiś miły komentarz. A ja od razu idę na strefę PvP i idziemy na klepę. Mam nadzieję tylko, że dzisiaj się nie wywalimy i się po prostu fajnie pobijemy. Włączę sobie od razu też na pewno incognito i oczywiście już widzę tutaj pierwsze ofiary do zabicia, więc bierzemy lodową rózgę do drugiej. Tutaj oczywiście nikogo nie widzę. Chciałem zrobić, że do drugiej łapy biorę lodową rózgę i na nich użyć. Tylko to są, patrzcie, chyba jacyś cheaterzy, bo chłop ma chyba elytra swapera, czyli mod, który mu pozwala szybko zmieniać elytrę, więc ja stąd po prostu odlatuję. Dobra widzowie, przyszedłem na strefę bez elytr i jest tutaj jakaś 50, więc fajnie jakbyśmy sobie ją zabili, bo chłop ma bardzo fajne itemy. Chłop raczej nie będzie od nas wyrabiał, bo jak mu dam teraz takie mocne hity, tylko no musi nas jakiś typ bić, widzę, po plecach, więc ja sobie go będę bił. Najlepiej jak tamten mi uciekł. No tylko teraz o ten będzie nas bił, więc ja go tam knokam do przodu i patrzcie, oni się nas boją. Teraz jak uderzę, o kurde, za 4 serca mu dałem, widzę, z tego miecza, więc widzę, sobie próbujemy ich zabić, tylko oni sobie pomagają, jak widzicie, jak takie nubki totalne. Dobra, widzę, oni mi próbują cały czas uciekać, ten mnie knoka, widzę, więc ja się odbiję od... A, i źle się odbiłem, już chciałem się, widzę, tak fajnie odbić od tego, ale oni mnie knokają cały czas, oni są strasznie po prostu głupi, no i oni zakładają elytrę i uciekają. Dobra, mam tutaj jakiegoś gagatka, widzowie, ja sobie go biję, nie ma on jakichś najlepszych itemów, ale spróbuję sobie go zabić, bo chłop już oddaje mi itemy w pokorze, tylko tutaj bije się tutaj z troszkę lepszym, tylko oni i tak nie są jacyś najlepsi, nawet że mnie biją 2v, widzę, 2v1, więc używam, zbił mi totem, ale ja widzę, po prostu użyłem różdżki idealnie i go udało mi się po prostu zabić. Znaczy, co mam z niego oczywiście w szalkerze? Mam z niego tylko klatę i to jeszcze tą najgorszą, bo tylko oczywiście 46, więc biję po prostu tego typa, który będzie chciał mi raczej uciekać i on raczej po prostu założy elytrę i robi oro. Dobra widzowie, mam jeszcze jakiegoś typa z mieczem 50, tylko żeby on mi nie uciekł. No i widzę, chciałem go sobie zabić, ale typ mi też oczywiście uciekł, więc biorę sobie oczywiście tutaj usuwacze, wszystko i idę zobaczyć, co się dzieje oczywiście na mapie. Dobra widzowie, wyszedłem ze strefy bez elytr i mam tutaj jakąś 50.
Fajnie, jakbyśmy sobie ją zabili, ale oni sobie strasznie pomagają, więc po prostu muszę znaleźć jakieś takie pojedyncze osoby na innym sektorze. Dobra, widzę, ja się biję z tym typem, on totalnie nie ogarnia, więc oczywiście ja sobie go próbuję zabić. Nie używam na razie rózgi, bo chłop dostaje po totemach. Tutaj mamy jakichś innych typów, jakiś skibidi gumiś. Dobra, widzę, oni mnie biją 5v1, oni nie dają, widzę, rady. Patrzcie, jaka tam jest ostra ekipa. Ja się biję z tym typem, on strasznie gra na strefowanie. On ma itemy 53, więc wcale nie takie złe. Tutaj bijemy jakieś skibidi gumiś, więc może na tego bym bardziej polował, bo tamten strasznie uważa. On jest strasznie czujny, ten typ, z którym się bije. On strasznie oczywiście zakłada te totemy dobrze, więc oczywiście z nim mogło być to ciężko, ale oczywiście zakładam sobie do drugiej koksy i sobie na luzie wyrabiam. Dobra, widzę, biję się z tym typem i chyba teraz użyję rózgi. Użyłem rózgi, ale no niestety typ nie padł, widzowie. Już myślałem, że typ padnie, więc biję sobie innego. Chłop zaraz dostanie po totemie. Dostał po totemie, no ale biją mnie w 15, widzowie, no to co ja mam z nimi zrobić? Więc ja chyba po prostu będę stąd uciekał, bo po prostu nie widzę innego sensu. Dobra, widzę, znowu zmieniłem sektor, ale chyba gracze się mnie po prostu przestraszą. A nie, nie przestraszył się mnie i się ze mną bije. Ja go sobie tutaj bardziej wknokam. Chłop nie wie, co się dzieje. Ja sobie jeszcze raz go oczywiście wknokam na strefę bez elit. Widzę, że już tutaj jest jakiś lepszy gracz trochę, więc biję sobie to typa. I widziałem tutaj jakiegoś chłopa z lepszym mieczem. O tego, używam rózgi, widzowie, ale no niestety on nie padł, no i udało mu się przeżyć, bo chłop, widzę, zjadł sobie po prostu koksika. No chłop miał mega fajny mieczyk, no bo miał chyba mieczyk 53, seta 51, ale no niestety nam odleciał, ale to jest jakiś typ bez seta. W skinie widzę Cristiano Ronaldo, ja mu pokazuję sojusz, widzowie, oczywiście, a teraz tego po prostu zabiję. Zobaczymy, czy on się wywali po prostu. Widzowie, ten Cristiano Ronaldo mi cały czas ucieka, on zaraz widzę, ja cały czas biję tego Cristiano Ronaldo, ja sobie go biję, sobie spamię w niego mieczem, on się wywala, bo on ma totemy na hita po prostu, więc fajnie jakbyśmy sobie go zabili, bo mu lecą totemy po prostu na hitka małego, więc fajnie jakbyśmy go zabili, ale będzie niezła beka, jak on nam po prostu ucieknie. Założył seta, widzę, w sekundę. Widzę, to jest jakiś chłop na Mostwixie, bo po prostu wtedy się zakłada mega szybko seta przez ten cheat, więc widzę, oczywiście próbuję go zabić, zobaczymy, czy on się wywali, bo typ sobie po prostu od nas nie wyrabia. Zobaczymy, czy on padnie, bo patrzcie, typ jest totalnym nubkiem, tylko żeby on nam nie uciekł. No Cristiano Ronaldo nam jeszcze, widzę, ucieknie. Proszę nie, proszę Ronaldo nie, proszę Ronaldo nie uciekaj. Gdy ja chcę zabić Cristiano Ronaldo, wskoczył tutaj Cristiano Ronaldo, złapał fajerwerki jakieś, więc próbuję zabić Cristiana Ronalda i zabiłem Cristiana Ronalda i uciekam szybko stamtąd. Udało mi się na szczęście go zabić. Widzę, że tutaj się biją jakieś typy, może tutaj by się udało kogoś zabić. Chłop sobie tutaj nie wyrabia, fajnie jakby tutaj się wywalił. Zobaczymy, czy chłop padnie, bo chłop dostaje mocne hity. Może chłop się wywali, widzowie. Chłop nie ma, widzę, totemu i się może wywalił, wywalił się, widzowie. On się tutaj padł, tylko nic z niego nie złapałem, widzowie. Nic nie mam z chłopa, tutaj biję innego jeszcze.
Chłop sobie po prostu nie wyrabia, widzowie. Chyba się może wywali. No widzę, chłop nie miał totemu przez tyle czasu, było tak blisko do zabicia go, no ale chłop niestety przeżył. Dobra, widzę, przyszedłem na ten sektor, tutaj gdzie są ci gracze, oczywiście ta ekipa remontowa. Jak widzicie, oni się tutaj wbiją w 10, więc wezmę sobie na pewno dużo totemów, oczywiście na pasek i tutaj będę się bił z tym typem. Oczywiście spróbuję go zabić, tylko oni biją tutaj w trzech. Ten typ to se lata, widzowie, chłop chyba dostał laga. Typ to se nie wie, co się dzieje, chłop chyba, widzę, dostał laga, czy coś takiego. Patrzcie, typ jakie ma lagi, widzowie. Chłop to nie wie chyba, co się dzieje. Patrzcie, co z nim się odwala. Chłopczyku skacze na trampolinie normalnie tutaj. Chłop to zaraz odleci, widzowie. No zobaczcie, co się tutaj dzieje. Prawie go zabiłem. No chłop dostał po totemie. Bije nas ten typ. Spróbuję go, widzę, zabić, bo fajnie byłoby. Zobaczymy, czy on padnie. On będzie zakładał cały czas totemy i będą teraz mu pomagali koledzy. Takie zawsze widzę. No chłop nie wyrabia, to mu pomogą koledzy. Więc oczywiście biję go jeszcze raz. Zobaczymy, czy on się tym razem może wywali. Bo chłop dostaje mocne hity od nas. Tylko jak widzicie, no po prostu chłopy biją nas w 10. Dobra, widzę, biję się z tym typem, może na nim spróbuję użyć rózgi. Chłop dostał po totemie. Używam rózgi i jeśli to nie wyjdzie, to po prostu stąd uciekamy, bo taka klepa totalnie nie ma sensu, jak nas biją w 10. Po prostu oni totalnie nie ogarniają, więc oczywiście biję się z tym typem. Zobaczymy, czy on się wywali. Dostał po totemie. Kolejny totem. Oczywiście tutaj zakładamy sobie dalej totemiki. Oni jakoś specjalnie, widzę, serio nie ogarniają, więc mogę się z nimi na luzie bić. Nawet te 3v1. Patrzcie, no i się wkleja kolejny, widzę. No i tak na zmianę robią, więc to jest totalnie giga słabe. Więc oczywiście oni, nie wiem, myślą, że ja nie wyrobię, czy coś takiego, więc ja sobie na luzie daję radę. Dobra, widzowie, biję się z tym typem, zobaczymy, czy on się wywali. Użyłem rózgę i więc biję się tutaj na jego plecy, zobaczymy, czy on się wywali. Dostał po totemie, widzę, dostał po trzech totemach kolejnych. No oni totalnie wszyscy nie ogarniają, więc biję się z nimi, ale oni i tak będą uciekali i sobie po prostu pomagali, no jak zwykle, więc po prostu ja stąd uciekam, jak ta klepa ma tak wyglądać. Pokazuję im tak, zdejmuję spodeneczki, że pokazuję taką swoją dominację. O kurde, elytra mi wyleciała, więc oczywiście uciekam stąd i lecimy gdzie indziej na klepę. Dobra, widzę, ja zmieniłem sektor i idę poszukać może klepy normalnie i widzę tutaj jakiegoś Steve'ka. Chłop, widzę, na dnia koksa zjedzonego, dam mu z łapki. Chłop mnie zaczyna, widzę, lać w ogóle, co najgorsze, więc na spokojnie sobie chyba od niego odlecę, nawet nie będę z nim walczył. Dobra, widzę, on mnie cały czas bije, ja sobie po prostu od niego odlecę. Niech mi da typ spokój, bo po prostu też mnie trochę laguje, więc po prostu idę już sobie na pipi i po prostu chyba skończymy ten odcinek, bo cały czas się biłem, testowałem te itemy, więc widzę, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i chyba to będzie... Halo? Nie, proszę! Halo, nie! Nie, widzowie! Ja pierdzielę, proszę nie! Halo, proszę was! No nie, to są jakieś nieśmieszne żarty! No proszę was! No ja was proszę, no!
No halo, no widzowie! Ja chciałem kończyć odcinek i tu takie rzeczy się wydarzają, widzę. Ja chciałem kończyć spokojnie odcinek i dostałem laga! Ja pierdzielę, widzę, ja próbuję szybko wbić na serwer, bo nie mogę wejść. Ja chcę zobaczyć, czy mi oddało moje itemy, czy w ogóle zginąłem. Może widzę, on mnie nie zabił, może minął antylogout na spokojnie. Proszę was, proszę, niech mi... Ja. Widzę, nawet nie oddało mi miecza, widzowie. Widzę, nawet nie oddało mi miecza. Od kogo ja padłem? Kto mnie zabił? Może to był jakiś cheater, widzę. Nie wiem, od kogo ja padłem, kurde. Co najgorsze, nie widzę, kto mnie zabił. Kto mnie zabił? No i widzę, to jest takie coś, że ja się wywalam, widzę, kolejny raz, widzowie. No nieźle widzę, że takie coś się dzieje i znowu padam. Ja już miałem kończyć odcinek. Dobra, widzę, ludzie piszą na czacie, dzięki za donate, bo nie wiem, padłem od nich, no i tak to jest, widzę. No i widzicie, co się po prostu dzieje. No ja się wywaliłem od jakiegoś typa, chłop ma dzień dziecka, bo złapał ze mnie pewnie wszystko, ma torbę kangura, ma pewnie oczywiście rózgę, full itemy 54, mieczyk, wszystko, a ja straciłem wszystko, więc widzę, dziękuję wam za oglądanie, możecie zostawić lajka, no i co, elo.